Stasien89 przedstawia Ninjago, Mistrzowie Spinjitzu. Sezon szósty, piraci. Na, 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 na. A, idź sobie tam, gdzie chcę. Wow! A co to? Chyba mnie zauważył. No cóż, przygotuj się na klęskę! Właśnie dokończyłam mój rytuał. Układałam 2,5 godziny, a ty mi przerwałeś. I co mnie to obchodzi? Haha, nie pokonasz mnie tym. Czyżby? Robię potrójny super skok. Aaaa, nie pokonasz mnie. Jestem wyżej od ciebie. Haha. Nikt mnie nigdy nie... Myślisz, że pokonasz mnie? Ja jestem niezniszczalny. O kurde. Nie wiem, co robić. Dobra. Moja jedyna broń to jest... Dobra, szukam po kieszeniach. 2 godziny. 2 godziny później. 2 godziny później szukam po kieszeniach. Aha, znalazłem moją broń. Ja mam ale ostrze. Oła. Już ci niepotrzebne. Leć tam, gdzie chcesz. Najlepiej za granicę. Haha. Dam mu nauczkę, że nie warto ze mną zadzierać. Tymczasem na bagnie. Wow. Wow. Co to jest takiego? Coś pewnie bardzo superowego. Haha! Nikt mnie nie pokona. Na pewno? Ups. A? To znowu ty? Ała. I tak mnie nie pokonasz. Jestem niezniszczalny. O, no dobra, wygrałeś, pa. Haha. Co to za kartka? Tu jest napisane, że muszę iść do jakiegoś punktu teleportacji. Nie wiem, poszukam go. A najpierw muszę zawołać o pomoc. Dobra, wyrzucę tą kartkę, bo już niepotrzebna jest. I wiem, że będę z piratami walczył. I nie warto z nimi zadzierać.
O, Jay, ty też? Tak. Tak. Było super, wiesz co? Widziałam skrzynkę, w której pokonałam pirata. Ja też, teraz idziemy do punktu teleportacji. Ja też taką kartkę dostałam. Szybko, idź. Tymczasem w punkcie teleportacji. Wow, znaleźliśmy go. Dobra, o co tu chodzi? Czeka kolejna kartka. Tu pisze, że tutaj możemy się teleportować gdzie chcemy. Dobra, musimy powiadomić o tym jak natychmiast senseja. Koniec.